Siema widzowie, z tej strony Z4wias. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka shotów z mojego ostatniego live'a. Był to mega rekordowy live pod względem donate'ów. Postanowiłem w ten sposób trochę podziękować właśnie wszystkim donatorom, nagrywając ten film. Jeżeli chcecie, możecie zostawić suba i lajka. Nie będę już bardziej przedłużał i zapraszam na zobaczenie tych kilku shotów.
Jakiegoś youtubera.
No. O, donate.
Jupitera. O, donate? Ile?
Więc y, zmienię.
Mhm. Też mi się tak wydaje.
Ile dostał?
No kurczę.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych?
<laughs> Ile?
Jestem pierwszy.
Co?
O co chodzi? Ale co byłoby niby okej. O. Znowu donate.
Best of the best.
Od kogo?
No ja nie wiem, mam
dwadzieścia złotych.
Ja nie mogę.
trzy H P.
Mówiłem, że...
Kurde, jak tego, jak ja wi... Wow.
Kurna Kint. dwadzieścia złotych. Zabierz kolegów na pizzę.
Kurde, dziękuję, dwie dychy znowu. O co chodzi? Będzie trwał... O kurde. Nie, no znowu donate? Ja nie mogę.
Best of the best.
Ile?
<laughs> Ja, best of the best, dycha.
dziesięć złotych. Pierwszy.
Pierwszy. Ja nie mogę. Dzięki. To będzie dużo live'ów. No weź mnie podnieś. O kurde.
Ile? Ile? Ej, bo to ta piosenka, to tam Ile?
Best of the best.
Co napisał? Ile?
Best of the best stówę wysłał.
Best of the best. sto złotych jeden grosz.
A co napisał? Co napisał?
Mówisz i masz sto, lubię ludzi kulturalnych, a live rozłóż na kilka.
Ja nie mogę. Dziękuję.
Co napisał?
Mam nadzieję, że te kilka shotów wam się podobało. Jeżeli tak, możecie wysłać je znajomym. I jeszcze raz chciałbym na sam koniec filmu podziękować wszystkim donatorom. Dziękuję dla Best of the Best, dla Kurna Kinte oraz dla Krwawej Mary. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. Widzimy się już niedługo w następnych filmach. Dzięki za oglądanie. Nara.